Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem opowiedzieć o tym, co dzieje się podczas jedzenia kakao. Jakie widzimy efekty. Powiem tak. Ja kakao spożywałem przez 7 okrągłych dni i tutaj chciałem się podzielić swoimi efektami, ale dodam od razu, że kakao już wcześniej jadłem w dużych ilościach, w mniejszych ilościach. Jadłem różne. Jadłem sproszkowane, jadłem całe i tutaj właśnie Wam pokażę, jak wygląda sproszkowane. A wygląda o tak. A to jest całe. Całe, całe ziarno i już pokazuję, jak wygląda. O, proszę bardzo. O tak wygląda ziarno. No i dobra. Jeśli chodzi o efekty, jakie zaobserwowałem, to przede wszystkim najważniejsze: ogromna radość, wspaniałe samopoczucie. Kurde, tak się świetnie czułem. Zawsze się świetnie czuję, jak zjadam to. No, nie do opisania uczucie. Oczywiście trzeba zjeść sporą ilość, bo nie każde działa. Kolejnym uczuciem to jest duży przypływ energii. Gdy zjesz takie kakao, sporą ilość oczywiście, to czujesz, że masz moc, że masz moc do działania. Jesteś energiczny. Kolejnym uczuciem to jest taki ogólny spokój. Rzeczy, które normalnie cię martwią, po zjedzeniu kakao już cię nie martwią. Czujesz się zrelaksowany. Jest to wspaniałe uczucie. Ja nawet teraz, jak nagrywam, to się czuję właśnie zrelaksowany, spokojny, szczęśliwy, zadowolony i właśnie takie działania dają. Wiadomo, że wszystko, co jest w nadmiarze, to jest też szkodliwe. Stąd też, no, jeśli zjemy tego kakao dużo, no to możemy mieć zaparcia. Może też być niedobre dla nerek, dla wątroby. No i mogą być nudności, więc tu trzeba oczywiście zachowywać umiar, jak ze wszystkim. Także chciałem nagrać właśnie taki krótki film, myślę, że się spodoba. No i zachęcam Was do spróbowania, ale nie jakieś tam łyżeczki dwóch, a po prostu sporą ilość. Do zobaczenia.